Liczba pytań trzydzieści, bo nigdy bym tyle nie zrobiła i bym nie zdążyła. No już to uzupełnić. Całą noc tańczy ze mną cały skład. Aha, to nasz noc. Robi ekipa, ekipa. Dobra, ogólnie to nie będziemy patrzeć na ekipę w tej. Będziemy, ja będę zaraz oglądała ogólnie. Um, no. Mm, Glam Paulem, ale na co też będę oglądała. Na co oglądam to na telefonie, bo na razie to ja korzystam z telefonu. Dobra, tu mamy tak. O, mamy to na Glam Paulem. Tu gdzieś mamy Glam Paul. O, tu jest. A, jestem, jestem, nie zginęłam. Dobra, chyba się jeszcze... Dobra, na razie mamy na... Mi się świecą. Ha! Dobra. No mamy jakąś książkę, to nam będzie ona niepotrzebna. Mm, dobra, to zaraz będę oglądała na laptopie i ja będę kończyła ten filmik. Ale możemy jeszcze trochę. To wiadomo, możemy. Ale mi się nie chce. To będzie trwało. Dobra, to ja kończę. Ym, jutro będzie o czternastej trzydzieści następny odcinek. Dobra. I właśnie będę oglądała. Super. Dobra, to ja kończę. Jutro odcinek będzie o, o czternastej, a nie o czternastej trzydzieści, bo ja nie jestem. Tylko że o czternastej, ale mam, mamy nagrywać odcinek na YouTube za pół godziny. Nie jestem taka. Pa!